Oskar Polak z numerem Żurawski z czternastką, Jan Stępień z numerem dwudziestym drugim, Konrad Piskalski. Przy braku zdecydowania i pomysłu na akcję ofensywną w polskim zespole. I to oni będą mieli pierwszą dogodną okazję. Musiał interweniować osiemnastolatek, zawodnik urodzony w Budapeszcie. A teraz pierwsza okazja Węgrów. Dobitka na nasze szczęście. To ten zawodnik teraz w naszej tercji. Jeszcze Węgrzy za bramką. Podanie w przestrzeń międzybulikową. No i tutaj na nasze szczęście. Aktywnie jednak dobrze w obronie Polacy. I teraz będzie okazja do kontry. Wicher, Wicher, co zrobi Wicher? Strzela gola! Polacy obejmują prowadzenie. Szósta minuta, piętnasta sekunda. No ten strzał, ten strzał chyba był perfekcyjny w tej kontrze. Nic nie miał do powiedzenia Gergő Remete. Jednak niedokładnie przejęliśmy na bandzie, ale szybko straciliśmy i teraz Polak musiał interweniować po tym, jak Żeleni Hadobas i ten krążek jest w polskiej bramce, niestety nieco szczęśliwie, trochę w tej akcji było przypadku, ale Węgrzy wyrównują. Strzelcem tego gola, jeśli dobrze spostrzegłem, Dawid Barna. Choć też pytanie, na ile tam krążek miał kontakt ten pojedynek. Oskar Polak poczekał teraz kapitan węgierskiego zespołu na niebieskiej. Zagranie przed naszą bramkę jest jeden do dwóch. Wykorzystali moment zmian w naszej ekipie Węgrzy i na listę strzelców teraz już bez wątpienia wpisuje się Tamás Tóth. Błąd w polu zmian sprytnie wykorzystany przez Węgrów. Zaczaił się tutaj szeroko reprezentant Polski. Jeszcze uderzenie takie niespodziewane po obrocie. Ładnie pokazał się w tej akcji jeden z polskich reprezentantów. Szybciutka naszej kadry. Ruszają Węgrzy. Na dobrej prędkości, ładnie wymienili podania, uderzenie broni jednak gry. Oskar Polak, pierwsze wznowienie. Polacy sprawdzili czujność Remete między słupkami. Jeszcze jedno uderzenie. Uwinąć się w bramce Oskar Polak, aby odbić jedno, drugie uderzenie Węgier. Teraz już się wróci do gry. Jeszcze Schleckman, jeszcze zagrywa na niebieską. Ładnie to Węgrzy rozegrali i kapitalnie Polak. Biało-czerwoni w komplecie. Będzie teraz okazja dla Maciasia. Maciaś backhandem, ale kapitalnie Gerger.
Świetne teraz zagranie Piskalskiego. Będzie okazja, chybił niestety. Szkoda, szkoda, że te dwie okazje nie zakończyły się bramkami. Teraz Węgrzy. Polak złączył parkany. Zamknął drogę dostępu do swojej bramki. Zgubił w całej sytuacji Oskar Polak niebieską. Szybciej wymienione tutaj podania. To był Toad. On teraz przy krążku. Czizer! Jest gol, jest jeden do trzech. Dobrze to Węgrzy rozegrali. Nie zdążył przesunąć między słupkami bramki Oskar Polak i w przewadze Węgrzy powiększają prowadzenie. dwudziesta dziewiąta minuta, czterdziesta czwarta sekunda. Jan Wicher jeszcze raz pokazał nam się z dobrej strony. Michalik, świetne nagranie, tylko boczna siatka. Jeszcze raz kapitan węgierskiego zespołu, Schleckman. Mocno broni Polak i będzie dobitka. Muszą tam być obrońcy. Nie ma pomocy, nie ma wsparcia dla bramkarza. I Węgrzy zdobywają czwartego gola w momencie, kiedy już wrócił piąty zawodnik naszej reprezentacji na lód. A strzelcem tego gola Andraż Michalik. Miałem wrażenie, że to on właśnie nie zdołał jednak pomóc i uchronić naszego zespołu też od utraty gola. Teraz trzeba oddać strzał na bramkę Remete. Jest tam blisko, ale krążka nie ma w bramce. Gracz, który też w miesiącu kwietniu skończy dopiero osiem dla węgierskich barw. Remete, a teraz blisko Polacy i Owca rozegrali dwa sparingi, o nich za moment, bo teraz groźnie wygląda akcja Węgrów i niestety jest jeden do pięciu. Jest jeden do pięciu. Alex Fekete skuteczny w tej sytuacji, jeden na jeden z Płonką. Umieścił krążek pod sylwetką polskiego bramkarza, pod poszukiwaniem kolejnego gola. Wolał rozegrać, wolał utrzymać się przy krążku, zarobić kolejne sekundy, a tutaj w osłabieniu mogli... Płonka. Licznie oddajemy go przeciwnikowi. Może teraz jest okazja, jest więcej miejsca, ale dobrze skrócił kąt i zostawił Hadobaszowi. I Płonka z dobrym refleksem przy...
Minuty trzeciej tercji. Two minutes left.
Third period.
Ładnie teraz rozegrali Węgrzy, jest szóste trafienie na minutę i pięćdziesiąt sekund przed końcem. Ładna dwójkowa akcja wykończona strzałem Aleksa Fekete, który wpisuje się po raz drugi w tym spotkaniu na listę strzelców. pięćdziesiąta ósma minuta, dziesiąta sekunda i mamy, bo to też element, w którym Węgrzy dominowali. Jeszcze okazja na gola, jest jeden siedem i raz jeszcze rozklepana polska defensywa. Bardzo ładnie tam zagrał Michalik do Schleckmana. I na dwadzieścia jeden sekund przed końcem, że dołożyli dwa kolejne trafienia. Adam Czizer i Zsolt Adams po tamtym drugim rewanżowym meczu.